Bądźże pozdrowiona, Chosty Jożyna, w której Jezus Chrystus, Bóstwo ukryta. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej Chostyni. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy świętej chodzce i... Mm -hmm. Ciebie, son, Chryste, Ejson, Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty, proszę, zmiłuj się nad nami, Święta Trójco, Jedyny Boże, miłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Panami, módl się za nami. nadko Chrystus Kocha, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko skalada, módl się za nami. Nadko najczystsza, modlę się za nami. Nadko dziewicza, modlę się za nami. Nadko nienaruszona, modlę się za nami. Nadko najmilsza, mocno się za nami. Nadko przeciwna, modlę się za nami. Matko dobrej rady, modlę się za nami. Matko stworzyciela, modlę się za nami. Matko zbawiciela, modlę się za nami. Panno roztropna, modlę się za nami. Panno czcigodna, modlę się za nami. Pan nowotworna, mury się za nami. Pan nowożna, mury się za nami. Pan nowa słaba, się za nami. Pan wierna, mury się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, pości, się za nami. I to mądrości módl się za nami, przyczyn naszej radości młody się za nami, przybytku ducha świętego młody się za nami, przybytku chwały młody się za nami przybytku sławny pobożności, młody się za nami, różo duchowna, młody. się za nami. Wierzo Dawidowa, się za nami, kości stości słodowej, módl się za nami. Do młody się za nami, Tarko przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo na módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociechowi grantów, módlę się za nami, pocieszycielko strapionych, módlę się za nami. Pomoże niewiernych, módlę się za nami, Królowo Haziołów, módlę się za nami, Królowo Patryja Módl się za nami, Królowo proroków. Módl się za nami, Królowo apostołów. Módl się za nami, Królowo męczenników. Módl się za nami, Królowo wystrawców. Módl się za nami, Królowo Ciebie. Królowo wszystkich świętych, módlę się za nami. Królowo bez mazy pierworodnej poczęta, módlę się za nami. Królowo w niebo wzięta, módlę się za nami. Królowo różańca świętego, módlę się Królowo rodziny, mógłbys się za nami. Królowo pokoju, mógłbys się za nami. Królowo polski, mógłbys się za nami. Królowo świata, mógłbys się za nami. Na ranku położy, który gładzisz grzechy świata. Przepuść nam, Panie! Przepuść nam, Panie! Baranku, proszę, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj! Baranku, proszę, który gładzisz grzechy świata, miłuj się nad nami! miłuj się nad nami. Bódl się za nami, święte Boże Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się, Panie Nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, i zastawienicem najświętszej Maryi zawsze dziewicy. Uwolni nas od utrapień obdarz wieczną radością przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta burza, rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić, o potrzebach naszych, ale o ich złych przygód, grać, nas zawsze wybawiać, talen ochwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, Pocieszyciele, jako nasza, synem swoim, nas pojednaj, synowi Twojemu, nas polecaj, Twojemu synowi, nas oddawaj. O pani, o pani, o pani nasza, orędowniczko nasza. Pośredniczko nasza, pocieszyciele Konasza. Panie Jezu, śpiewając teraz suplikacji, prosimy Cię o Twoje błogosławieństwo, ale prosimy także o ustanie pandemii, o pokój na świecie. Święty Boże Święty Mocny Święty a Nieśmiertelny zmiłuj się nad nami Święty Boże Święty Mocny Święty a Nieśmiertelny zmiłuj się nad nami Święty Boże Święty Mocny a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Odpowietrza powietrza, głodu, ognia i wojny w nas Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny w nas Panie. Od odpowietrza głodu, ognia i wojny Wypach na Wypłać nas z cienia, od nad twojej niespodziewanej śmierci, zachowaj nas z cienia, od nad twojej niespodziewanej śmierci, zachowaj nas z cienia, od nad twojej niespodziewanej śmierci, zachowaj nas z My, grześni Ciebie Boga prosimy, wysłuchaj nas, AGE. My, grześni Ciebie Boga prosimy, wysłuchaj nas, AGE. My, grześni Ciebie Boga prosimy, wysłuchaj nas, AGE. Módlmy się. Panie Boże, wierzymy i wyznajemy, że Jezus Chrystus narodzony z dziewicy Maryi, męczony na krzyżu, jest obecny w najświętszym sakramencie. Sprawa byśmy z tego boskiego źródła czerpali łaskę wiecznego zbawienia przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Nie Ciebie w każdym momencie, o nie chlebie tym w tym się, nie biegać w każdym momencie, o żywy chlebie tym w tym nie biegać w każdym momencie. O żywy nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Nasza modlitwy w Twej obronie, chroni nas, chroni nas, królowo pokoju. O pani, ufność nasza modlitwy w Twej obronie, chroni nas, chroni nas. Rudowo po pokoju, o Pani, ufność nasza, modlitwy w Twojej obronie, chroni nas, chroni nas, rudowo po pokoju.